No, witam was w drugim odcinku mojego let's playa gry Mirror's Edge Catalyst. Ostatnim razem rozpocząłem grę.
Glad to see you. Things that hasn't changed at all.
Rozpocząłem grę i skończyłem tutoriala. O, jesteś głupia.
There you are.
No cze?
What do you want? Oh, just a look at you. While you're still in one piece.
No hu, hu.
Dogen expects prompt payment, you know. And he'll get it.
Ale przynajmniej animacja twarzy jest nieopóźniona tym razem.
Yes, he will. The law.
Nie lagowała tym razem animacja twarzy, bo to była rzeczywiście niedoróbka. No to cóż, zaczynamy biegać przez te same mosty w nieskończoność.
So my best friend is out of prison and she doesn't even come to visit?
A no tak, ten zjeb jeszcze.
Hey, Nomad. How's it going?
Way better now that you're out, and it just so happens that I could also use your help.
I'm on my way to Birdman.
Yeah, I heard. I say that geezer can wait, but it's your choice.
Au. Dobra, no to skoro tak, to starzy znajomi.
Check your map for where to find me.
Oj, co ja robię? Się masz wspinać. Się rzucaj, Faith, rzucaj. No więc biegniemy do młodego zrobić jego misję. Bo oczywiście będę starał się robić wszystkie misje poboczne. Oczywiście jestem świadom tego, że pewnie w pełni tego pożałuję z czasem, ale no cóż. No cze, zepchnąć cię?
Don't fall off.
There she is, in the flesh.
In the fresh.
In my clothes, even. Thanks for looking after them. How have you been?
Well, you know, living, surviving.
Teksty. Herbatka.
I missed you.
Eh, don't gush. So what do you need help with?
It's the Outcast in Greylands. They're setting up a comm system to warn about KSEC raids, but they need control chips, which can be found in Allcom relay boxes.
Cool. Nawet kamerą nie obracam, bo mi się nie chce.
Control chips? Relay boxes.
Po prostu.
Okay.
By ripping those chips, you mess things up for Allcom and help the Outcast at the same time. Can you do it?
Sure. You know me. Always helping those in need.
You can play indifferent, but I know why you got
Karny kutas dla tłumaczy, bo tłumaczą niektóre pojęcia, które mają znaczenia, a nie tłumaczą
Yeah, I was thinking. Where can I find these boxes?
Not far.
pojęć, które
I'll mark them for you.
Okay, on it.
wyglądają jak nazwy własne, ale nie do końca nimi są, tak jak Allcom tutaj. Bo gdyby tłumacze trzymali się jednego schematu, nie? Tłumaczenia, to przezwaliby to jako wszechkom, czy coś w tym stylu.
I've been getting a few other components for the Outcast, and with these chips, they'll have everything they need.
Nie mówię oczywiście, że to brzmiałoby szczególnie lepiej, ale ja i tak gram bez tłumaczeń w miarę możliwości, więc
Great. The next relay box should be close.
cóż, takie tam narzekanie niedoszłego anglisty.
I should warn you, Faith, there are more KSEC patrols lately, and they look like they mean business, too, not the usual goons.
Uhuhu.
No tak. O, mogę to pomijać. Dobra, no to pomijamy.
Sharp, people. Policy. Submit now.
No to jeśli tam... Wait, what? Miałem wykonać szczególny ruch, zapominam. A lub D plus V.
I'm taking you down!
Au. Dobra, odpieprzysz się, gro, ode mnie? No, dzięki. Ale mu nafiukałem? To jest ta część, której nie lubię, to znaczy tutorial, który wymusza ode mnie określone ruchy, nie? Nie lubię tego po prostu.
By the way, did you talk to Dogen yet? Rumor has it you owe him a lot of scrip for what you did.
To jest, że tak powiem,
Not yet.
Well, I'm sure you can work something out.
źle zaprojektowana rozgrywka, bo gdyby była rzeczywista konieczność korzystać z tych skomplikowanych ruchów,
And if not, I'll come with you when you go into exile. We'll own the Grey Land.
Policy breach to be here, Leech.
nie?
We got a breach.
Gdyby była rzeczywista potrzeba korzystać z tych ruchów wszystkich, to wtedy nie byłoby problemu. A tak, no, ja praktycznie tylko maszuję mocne uderzenie i słabe uderzenie, więc dosłownie nic nie robię, nie? Także rozgrywka jest źle zaprojektowana pod tym względem, że oferują ci tonę zaawansowanych ruchów, których nie masz potrzeby korzystać.
Great. Just one more and we're good for now.
Oczywiście to się może zmienić z czasem, może pojawią się jacyś przeciwnicy, na których tylko jakieś określone kombosy działają, ale jeśli nie...
The only one? Breacher sighted. Control, we have subduing a breacher.
Czekaj, V, przesunięcie w tył.
Control, report back momentarily. Affirmative, Control. Yes, Control, we're on. Get that leech.
Masz strasznie mało podekscytowany głos.
I'm gonna mess you up.
Really? Nope. O, naprawili to. To smutne. No i co? Okej. Jak widzicie,
I got the last one.
AI jest tutaj, tak najdelikatniej ujmując, żałosne.
But we have a problem. There's a low cap, some trouble not far from you. Listen.
No! Scan my grid prints again! I did. You were supposed to be on your way to Food Dome Epsilon 3 days ago.
To macie Food Dome Epsilon, nie? To jest nazwa, która ma znaczenie własne i powinno się je tłumaczyć. Nie wiem, tak pierwsze z brzegu...
I had enough of this crap in prison.
Get involved. But I Told you this is happening all the time.
No, poży kopuła, pożywie kopuła, poży kopuła, coś w tym stylu, jakieś coś mniej głupszego. Gdybym się zastanowił nad tym solidnie, to pewnie bym wymyślił z czasem, nie? Ale to była nazwa własna, która zawierała znaczeniowy element. To jest coś jak w świecie dysku na przykład. Był Kapitan Carrot, nie? Czyli u nas się tłumaczy to jako po prostu Kapitan Marchewa.
Thank you so much.
Ale Kapitan Vimes ma nazwę własną, która nie ma znaczenia poza nazwą własną, więc tu nie tłumaczymy go.
I saw that face. You just helped that Locast
Jest to jako nazwisko, zostaje to jako nazwa własna.
You say that like it's a bad thing. Keep looking for those relay boxes around the city.
Podobnie na przykład, też ze świata dysku, bo lubię się powoływać na to,
It'll really help the outcast. Okay, now we need that first handful of chips delivered.
jest nazwa kontynentu.
There's a dead drop at the marker on your map.
Forex, nie? Czyli 4X po polsku. I to też jest nazwa ze znaczeniem, które powinno zostać przetłumaczone, a no, jak widzicie, nie postarali się. Dobra, ja chcę ruch, ja chcę przewrót. Tak, bo to jest najbardziej przydatne z wszystkiego, co ja tu mam. Szybki obrót, meh. Podkurczenie będzie następne najprawdopodobniej. Wziąłem przewrót, bo jest to ruch, który był w jedynce i był to bardzo przydatny ruch, bo pozwalał zatrzymać mi tempo ruchu, nie? Także dla własnej korzyści zachowuję. No więc biegniemy do tych pacanów. I co? Znowu go tu nie będzie i będę musiał biec do tyłu. Yep.
I'm there. Where's the dead drop?
Slight change of plans. They want to use another dead drop nearby, and there's a bunch of KSEC patrols between you and there. Probably responding to the commotion from before. Stay focused all the way to the drop. If you stop or make too many mistakes, you won't make it.
Parkour! Lekki atak parkour! I niepomijalny tutorial. Lekkie ataki parkour.
Oh, that KSEC will be sore tomorrow.
Czemu nie przetłumaczyli tego, jako będzie zbolałe jutro? To jest ściśle rzecz biorąc to samo, ale...
You got good flow. Keep it up.
No, mam zajebisty flow. Lata praktyki, facet.
You're almost there. Keep it up.
I tych policjantów, których pokopałem, już nie ma za mną.
I hope it's worth all the trouble.
More than worth it. You helped a lot of people today, Faith.
Dzięki. No dobra, to grając w betę pamiętam jakiego
Talk more soon.
rodzaju misje warto robić, a których nie, bo absolutnie nie mam zamiaru.
I like using the conglomerate's tools against it. The billboards are perfect for that.
Super.
Hacking a billboard sends a clear message to the employees. It's enough if only one of them opens their eyes because of what we show them.
Cool. W każdym razie. O czym ja mówiłem?
Faith, if you're done with whatever you got doing, you should get on to Birdman.
Że pamiętam, jakiego rodzaju ikonki misji się opłaca robić.
He's waiting.
Zakładam, że są jakieś bonusy za robienie tych misji.
Done with Birdman, we'll see about getting the situation with Dolan sorted out.
Tych doręczycielskich typowo. Ale absolutnie nie mam zamiaru stuprocentować tej gry, bo nie mam na to cierpliwości. Także misje tylko story mode i poboczne też story mode, więc...
Hey, Faith, I need your help. We just barely repelled a KrugerSec attack on the beat. A lot of data got scattered all over the city, and now it's leaking through the grid. Please tap into any leaks you see and
No. On mnie prosi o zbieranie świecących bajerów, które będą w powietrzu. No cześć, Morgan Freeman.
Easy, easy there. Leave my door alone. Patience never was your virtue, Faith.
Thought you were taking a nap. Isn't that what old people do?
Careful with that mouth, girl. I guess 2 years of peace and quiet is all I get.
Siedzimy. Nic się nie dzieje.
Yeah, I missed you too.
Wszyscy cię pozdrawiają.
Noah wanted me to test you. I told him I'd do no such thing.
Zbyszek cię nie pozdrawia.
But I have a dash for you. Enough to test yourself.
No szybciej, kurde, już to robiłem.
So that's good.
I already fed you, Calliope.
Frustruję się nieziemsko, bo dokładnie to samo było w becie, nie?
Get off of me.
Więc
Damn rats with wings. Never leave me alone.
robienie tego drugi raz, no jest po prostu męczące dla mnie.
Guess they have their uses.
Patience never was your virtue.
No ale cóż.
True. That's why I can smell my own. Now off with
Fuck it. Wiem, że to nie fair dla was, że tak robię, ale mam dość.
I'm guessing Birdman is to a dash. I can imagine which one. Oh, man, back in the day I ran it so many times I could do it blind.
<laughs> Okej. Znalazłem mały problem z kamerą.
One route is not always the best one. You only in the shortest time possible.
Pod R-ką mam restart.
The way you take doesn't matter.
I no łap się szybciej. Biegnij. Świnio. Ruda.
Zastanawiam się w sumie, czemu ja tak na rudych wjeżdżam. Nieustannie. Wait, what? Co ja złapałem? Ja zmarnowałem w ten sposób czas. Zgadza się? Zgadza się. Smuteczek. Tylko jedną gwiazdkę dostałem przez to, że się zatrzymałem, żeby coś wziąć. Nowy rekord! <laughs> Jej, nowy rekord.
I see your dash time is up on the beat, Faith. Not bad. Glad to see you still got it.
Dobra. No to gdzie teraz? Trzeba się rozejrzeć za misjami. Kurierka, wróć do Birdmana. Porozmawiaj z Noah. Najpierw wracamy do Birdmana. Bo nasz ptakolud ma coś do podania. O, i widzicie, to jest idealna sytuacja, żeby zilustrować to, co mówiłem. To jest jedyny most, żeby przedostać się tam, a muszę się dostać tam, żeby dotrzeć do Birdmana, nie? Gdyby tu był jeszcze jeden most, z którego mógłbym skorzystać, to miałbym lepsze wrażenie, że jest tutaj rzeczywiście wiele ścieżek, że jest to w jakiś sposób open world. A w ten sposób po prostu mamy szereg zamkniętych ścieżek, które po prostu powtarzasz nieustannie. I to z czasem najzwyczajniej w świecie wkurza. Przynajmniej wkurza mnie, bo ja wiadomo, jestem specyficzny człowiek. No ale to jest fałszywy open world, nie? To jest mój największy problem z tym stylem rozgrywki. Osobiście wolałbym już, żeby zrobili zamknięte korytarze, ale żeby dali więcej ścieżek w tych korytarzach. Wiecie, takich ogólnych, bo w Mirror's Edge'u 1 owszem, można było używać troszkę alternatywnych ścieżek, ale nie miało to aż takiego zakresu wolności. Po prostu. Także był to problem.
Back. Remember, in this community, you're only as good as people think you are. No matter how good you actually are.
Really?
It's a bit silly, all this peacocking and pot.
Czy on ma otwarte usta i nimi nie rusza?
Running.
And you did good time, too.
No, teraz ruszał.
One thing left.
Przez moment miałem wątpliwość.
Noah said something about a
Swoją drogą, o matko, ale rozpikselowany cień.
Spreading the word about trade.
Mam ostro obniżoną ustawienie jakości.
I have a small package.
Jak widzicie.
Pick it up over there.
Szkoda, no ale cóż. Może w tym roku uda mi się zrobić upgrade sprzętu, ale jeszcze nie jestem w tym momencie w 100% przekonany, czy się to uda. W rzeczywistości jest to zależne
These days, all packages are beat-linked, so You should see the delivery point on your map.
Jest to mocno zależne od tego, czy w pracy będzie, prawda, wszystko wydajnie.
I remember when you had to make do with an address and what was in your own damn head.
Okej, kolejna taka sytuacja, że nie wiem, kurna, gdzie iść. I tracę czas. Mimo że ściśle rzecz biorąc tą misję robiłem. No ale cóż, przekonamy się. Au, zapominam. Bo akurat wysokość tamtego się nie zmieniła. Zapominam, że przecież mam tą opcję. I mogę z niej korzystać. Widzicie, przez cały czas gry ci robole tam będą i będą stać, nie? Bez sensu. Za każdym razem jak tam będę przebiegał.
I just got confirmation that the package has been delivered, Faith.
Dzięki.
Seems to me you're as ready as you'll ever be.
Super. Jestem bardzo zadowolony z tego tytułu.
And yes, I too have a beat link now. Prefer not to use it much. You never can tell who's listening in.
Super. No dobra, no to co dalej? Jeszcze jedną misję od Birdmana mogę sobie wziąć. Bergmana. Tędy. <clears throat> Także widzicie, no w zasadzie to robię tylko dokładnie to samo, co robiłem w becie. Nie jest to duży plus dla tej gry w efekcie. Swoją drogą ten plakat się nie doczytuje. Karny kutas. Low texture. Jak cholera. Mógłbym oczywiście podbić sobie jakość, ale no nie ma to wielkiego sensu. Zwłaszcza, że wtedy to już będzie lagować mi do 20 klatek na sekundę mniej więcej, więc po co? Ale rzeczywiście ten sprzęt już robi się trochę stary, bo siedzi tutaj GeForce 660 Ti, więc już swoje lata ma. Procesor jeszcze jest całkiem dobry, bo to jest i7 2600K.
Hey, what's the beat?
Well, you tell me, girl.
Udało mi się go tanio trafić.
I try to avoid the news as much as I can.
Cool.
Hypocrisy and fear-mongering, all of it.
Hypocrisy.
I could use some help, though.
Really?
What do you need?
Two of my birds have gone missing. I'd go look for them myself, but I've come to accept that I'm not as nimble as I used to be. What are you smiling at? Anyway, their locator beacons are still active.
Cool.
If you could find out what happened to them, I'd be grateful.
Okej.
I'll find them for you.
Idę znaleźć twoje martwe gołębie.
Thank you. The first beacon is not too far from here.
Beacon? Dobra. Znajdź Erato. Eroto, hu, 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 hu. Ale jestem śmieszny dzisiaj?
A beacon should be easy to locate.
Taki ze mnie śmieszek.
Just follow the increase in frequency. They're most likely dead, both of them. But at least you can recover the message capsules. Erato and Thalia always were easily distracted.
Uuu. Taka blokada. Dla mnie, uuu, niegrzecznie. Parkour!
Found Erato. She's dead.
He's dead!
Sorry.
I understand. Please take the message capsule if it's still there.
Got it.
Thank you.
Dobra, mamy punkt ulepszeń, więc podkurczanie. Do skoku rzeczywiście się przyda. Podwójny bieg po ścianie? No to to jest trochę overpowered zdolność moim zdaniem.
See if you can find Thalia.
Ale z drugiej strony nie wiem, co się szykuje w późniejszej części gry, więc jestem w stanie zaakceptować, że być może będę tego wymagał. Na razie zabraliśmy Eroto. Identyfikator Eroto w każdym razie. A teraz lecimy do drugiego gołąba. Jak widzicie, ponownie przez tą samą sekcję, co jest niesamowicie ciekawe.
Delivery pickup nearby.
I don't care, bo przesyłek nie będę nosił. Ui.
I wonder if this means that KrugerSec have caught on to my little postal service, or if they were just shooting them for sport. It's hard to find ways to communicate these days without half the world listening in.
Really?
Maybe I should shoot some KrugerSec for sport.
Ehehehe, przemoc.
Talia found. Also dead. And the capsule is gone.
O nie!
That's not good. She was coming in from Neridia Nova. Can you look around a bit?
No, może troszkę. Się rozejrzę. Zrobię tą misję i skończę odcinek.
Another runner was here.
Another runner? Well, maybe they have the capsule.
Gdybym był włączony w trybie online, to mógłbym podejrzewać, podglądać chyba duchy innych graczy, z tego co się orientuję.
I found capsules. Looks like a battle mark I haven't seen before.
I
Well, I owe them thanks regardless.
oglądać punkty, do których przyszli, nie? Widziałem tą funkcjonalność w becie, ale że ja gram w trybie offline.
Faith?
Dla świętego spokoju. Proszę.
Now I need to train two new birds.
Ale że ja gram w trybie offline, dla świętego spokoju. What? <laughs> Trochę moment ruchu był niewłaściwy. A, racja, miałem skończyć. Także dzięki, że do mnie dołączyliście. Mam nadzieję, że póki co wam się podoba. Zobaczymy, co się będzie działo dalej. A tymczasem pozdrawiam was. Trzymajcie się.